Dzień dobry, z tej strony Joanna Marciniak-Wróblewska. Zazwyczaj witam widzów z kanału GREEN CANOE, gdzie od 12 lat opowiadam o bardzo dobrych jakościowo rozwiązaniach wnętrzarskich. Dziś jestem gościem na kanale ELTAP i pochylimy się wspólnie nad tematem stylów wnętrzarskich. Bywa bowiem tak, że często nie wiemy, jaki styl konkretnie nam się podoba, jak on się w ogóle nazywa. Nie wiemy również, jakie konkretnie meble będą pasowały do danego stylu, o którym gdzieś słyszeliśmy albo wiemy, że na przykład główne jego elementy to są elementy w naszym guście. Bywa również tak, że nawet jeżeli mamy jakąś spójną wizję mieszkania czy domu, w którym chcemy mieszkać, nie wiemy, czy wybrany przez nas fotel będzie pasował do tej wizji. Mam nadzieję, że po tym dzisiejszym odcinku wszystkie wątpliwości się rozwieją. Postaram się opowiedzieć o czterech takich najbardziej popularnych stylach wnętrzarskich, które widoczne są w naszych mieszkaniach, w mieszkaniach w Polsce. Mało tego, do tych styli dobiorę konkretne meble, tak żeby już po prostu najbardziej jak tylko można ułatwić Wam zadanie. A zaczniemy od stylu skandynawskiego, stylu, który niezmiennie od wielu, wielu lat króluje w Polsce. Wnętrza urządzone w tym stylu bazują na jasnych kolorach kojarzących się z naturą i to zarówno jeśli chodzi o kolorystykę ścian, jak i podłóg, ale również mebli. Wszelkie pochodne odcieni piasku, błękitów, szarości czy nawet zgaszona zieleń sprawdzą się nam tutaj idealnie. Formy mebli pasujących do stylu skandynawskiego są raczej proste. Meble powinny nam się kojarzyć z harmonią, ze spokojem, obietnicą odpoczynku. Jeśli mają pikowania, to także utrzymane w harmonijnych, pionowo-poziomych liniach. Styl skandynawski to połączenie funkcjonalności z wygodą, no i częste nawiązanie do natury, choćby w postaci drewnianych blatów czy innych elementów naturalnego pochodzenia. Meble, które widzicie, idealnie wpisują się w jego wytyczne. Tego typu wnętrza możemy uzupełniać dodatkami oczywiście, takimi jak ciekawe grafiki, wszelkiego rodzaju plecione kosze, lustra o prostych formach, miękkie, naturalne pledy czy drewniane dodatki. Modern Classic to jest kolejny styl, który teraz omówię, jest bowiem coraz częściej widziany w naszych aranżacjach, w naszych mieszkaniach. I trudno się dziwić, bo tak naprawdę daje nam nieograniczone możliwości aranżacyjne i łączenie dwóch światów, tego klasycznego i tego bardzo nowoczesnego. Nowoczesność wnosi do wszelkich aranżacji czystość formy i wygodę. Klasyka, wiadomo, ciepło, wrażenie przytulności, elegancję. Wnętrza urządzone w takim stylu to wnętrza, w którym znajdziemy elementy z dwóch światów, tak jak mówiłam, ale bardzo spójne. Mogą być to na przykład bardziej nowoczesne meble przy jednoczesnym zachowaniu klasycznego charakteru pomieszczenia, choćby w postaci listew dekoracyjnych na ścianach czy przysufitowych lub na przykład wzorzystych tapet. Druga opcja to meble bardziej klasyczne w formie, Osadzone jednak w nowoczesnym wnętrzu, gdzie są jedynym mocnym, klasycznym meblowym akcentem uzupełnianym dodatkami o tym samym charakterze. Czyli tak jak widzicie, niezależnie od tego, po jakie elementy z danego stylu sięgniemy, tak naprawdę jest duże prawdopodobieństwo, że stworzymy bardzo ciekawe wnętrze w stylu Modern Classic. W przypadku mebli tapicerowanych na pewno duże znaczenie będzie miała w tym stylu sama tkanina, no i rodzaj pikowania. Ciekawe sploty, kolory, ale również kształt uzyskany przez to pikowanie podpowiada nam charakter mebla. Modele, które widzicie, idealnie będą pasowały do stylu Modern Classic. Większość z nich zresztą świetnie odnajdzie się w samym stylu klasycznym, albo tak ogólnie je nazwijmy w stylach klasycyzujących, czyli odnoszących się, nawiązujących do harmonii, do świetnych proporcji i do skupienia na detalu. Styl klasyczny bowiem to przede wszystkim podkreślenie elegancji, ponadczasowa forma, no i harmonia w aranżacji. I o ile nie ma jakichś kategorycznych wskazań co do samej kolorystyki, to znajdziemy jednak bardzo wyraźne wskazówki dotyczące samych mebli w tym stylu. Łagodna linia, ozdobne elementy, pikowania i przyciągająca uwagę tkanina, często kojarząca się z luksusem i dobrym stylem. Tym charakteryzować powinny się meble pasujące do stylu klasycznego. Wybierając je na pewno warto poświęcić dużo uwagi, by dobrać je do kodu kolorystycznego, który panuje w pomieszczeniu. Możemy to zrobić za pomocą ciągłości, czyli powielania kolorystyki, która jest we wnętrzu, albo kontrastu, czyli mocnego koloru mebla, będącego kontrą do delikatnej kolorystyki wnętrza. Tą samą metodę możemy zastosować do stylu loftowego, bazującego na prostych formach, wykorzystującego zastane elementy szkieletowe budynku lub oryginalne elementy, na przykład takie jak odkrywki cegły. Wnętrza loftowe, industrialne na pewno stronią od klasycznych, floralnych, delikatnych, strojnych wzorów i ozdobień. Ten styl to geometria, prosta, nowoczesna forma. Meble w pomieszczeniach zaaranżowanych w tym stylu mogą być w mocnej, bardzo widocznej kolorystyce, ale też i w bardzo stonowanej. To jest już kwestia potrzeb i gustu właścicieli. Ważne, by swoją formą dopasowane były do pozostałych elementów. Na koniec zostawiłam styl minimalistyczny, nowoczesny, również bardzo popularny w Polsce. Styl, który bazuje na małej ilości elementów dekoracyjnych i w ogóle małej ilości drobnych szczegółów. Bo minimalizm to rezygnacja z przepychu, z ozdób na rzecz harmonii i uwolnionej przestrzeni. Wizualny spokój cechujący minimalistyczne projekty uzyskuje się w dużym stopniu dzięki spójnej palecie kolorystycznej. Dominują w niej stonowane, neutralne barwy, takie jak biel, beże, delikatne szarości czy brązy. Meble, które pasują do tego stylu, noszą w sobie główne jego cechy, czyli stonowaną kolorystykę, prostą formę i brak zdobień.
Bardzo jestem ciekawa, który z omawianych stylów to jest Wasz styl, który jest Waszym ulubionym i przy których meblach mocniej zabiło Wam serce. Czekam na te informacje, piszcie je koniecznie w komentarzach pod tym filmem. Ja za dziś bardzo dziękuję. Zapraszam Was oczywiście na kanał ELTAP, na kanał GREEN CANOE, gdzie też będą pokazywały się meble ELTAP. W końcu od lat mówimy o jakości. A za dziś bardzo dziękuję. Do zobaczenia.